Jana Pawła dwa jeden trzydzieści siedem, chuj ci w łeb, szukaj. Śmieszne, bo jest aleja Jana Pawła. I jak masz, e, kurwa, iPhone'a i iPhone'skie mapy se włączysz w Łodzi, to nie czyta Aleja Jana Pawła, tylko Alejaja na Pawła drugiego. I to jest autentyk, kurwa. Prawie po wypadek spowodowałem, jak se jechałem.
Skręć w Alejaja na Pawła drugiego.
Piękna sprawa.
Kurwa, murek.
Kurwa mać.
U mnie
Ten trening, co czy co...
Jezu, jak ja jestem wulgarny! Pani Monika mnie ogląda, nie, ja nie mogę! Na to patrzą ludzie inni, to tak wygląda? Ja pierdolę, nie, nie, nie! Się nigdy w życiu nie spodziewałem, że dojdzie do czegoś takiego.
Obydwie ręce do tyłu rysują dużo.
Piku, że dostałeś tę M K. Jaki to był pomysł, jaki to był plan? Bo to było, wiesz, taka runda była ważna dość w, w takim momencie meczu.
Słuchaj, Paweł się pyta mnie, czy chcę M K i czy im zapierdolę. A ja mówię, zapierdolę.
No i zapierdoliłeś.
I pobiegłem, zabiłem.
I zajebałem dwóch.
My tutaj powinniśmy tak jakby trochę kampić z tyłu po prostu i poczekać na rozwój wydarzeń, nazwijmy to tak.
Ale poje, ale mu dałem!
Co?
Fliki z Kantera!
Zaszotowałeś go.
Tak to się robi, dupki się nie wystawia.
To mówię, ja wyjdę pierwszy.
Ale ty pewno naprawdę to bierzesz personalnie, bo masz taki głos, jakby się przejął.
No. Tak. Tak, biorę, biorę to personalnie, dlatego że w hierarchii tutaj, yy, wiesz, stawiasz mnie niżej od Tomka. No ja nie chcę być o. niżej od psa. <clears throat> Znaczy, <laughs> znaczy, no, wiesz.
Nie. Co ty, Damian. Tomek był na T S-ie, musiałem go jakoś tam, wiesz, udobruchać. Za chwilę przyjdzie się też zacznie tak, o kurwa.
Nagram ci to.
Senpai!
Ja bardzo się spóźniłem, oj tak, to czekaj, to jak ty to dajesz, to ja wrócę to tylko do tego, co... O kurwa, was zajebał.
Stary się wyjebał na mikrofonie.
Kurwa, udławię się zaraz.
Z wersalki spada stary z duchem, kurwa. Na no. Bum.
Pepega phone, sukę, sukę, sukę.
Kto to był? Ej!
Pomocy!
Wypierdalać z mojej ziemi!
Tomek, dobrze, ja ich zwabiłem tu specjalnie, dobrze, Tomek. Ja ich tu zwabiłem wszystkich.
Ej, kurwa.
Czemu tyś mnie zestrzelił?
Trzy złote. Oj Pago kochanie, mam chcicę z tobą na mega ciupcianie, pipka mnie swędzi na lizanie, nikt nie umie kręcić śmigłem tak jak ty.
Oj, ludzie.
A Piotrka to J.
Więcej, no to się zgodzę. Tak, tak, plus dziesięć. To prawda, że Idol ma dwubiegunówkę, a co znaczy?
Ma.
No ma chyba, ale nie wiem, co znaczy ja. To Luki powiedział. Coś ze sraczką, Luki, czy?
No.
I co znaczy, że, że masz sraczkę i żygaczkę na raz, czy nie?
Hmm.
Kurwa gulasz!
Powiem tak, czy było palone, czy nie było palone, no i zawsze będzie, że jestem naćpany, porobiony, nie wiadomo czym. Czym chcesz, to sobie wybierz. Mówisz, że ziółkiem, może być.
No kurwa, co się... Co to? Co to za żarcie?
Jebać, wiadomo, to jak tam kurwa zwisa i tak dalej, orka, chuja, skurwysyn.
Dzień dobry, Piotruciu. Trzymajcie.
Sprawdź, byczku, mamy piękna fotkę razem.
Dzień dobry, Piotrusiu. Pozdrawiam cię.
Dzień dobry, Piotrusiu. Nie daj się.
Dzień dobry, Piotrusiu. Nie dawa cię.
A pierdolę, dzięki Real Madryt. Wzruszyłem się.
No ale ty, wiecie, wiecie co jest najbardziej wkurzające? Że yy, ćwiczyłem tak jak yy, cały czas właściwie tak samo, powiedzmy, że mam od dwóch miesięcy ten sam plan treningowy i w zeszłym miesiącu, oprócz tego, że tam ćwiczyłem, powiedzmy, to to jeszcze sobie podjadałem po nocach, tam, no lubiłem sobie, nie wiem, coś tam ojebać, wiadomo. Jakiś Snickers albo pięć, jakaś kolka, no bogato, nie? Lodzik jakiś, coś. No i waga, i waga nie to, że waga nie leciała mi w górę, tylko utrzymywała się, no bo ćwiczyłem, jednak się ruszałem, spalałem te kalorie, nie? W tym miesiącu się zawziąłem, nie podjadam wieczorami, też ćwiczę tak samo, kalorii mniej, znaczy kalorii też tyle samo, powiedzmy bez podjadania, no a waga i tak stoi w miejscu, no to się wkurwiłem, zjadłem Giuseppe, mówię, skoro to nie robi żadnej różnicy, no to chuj w dupę, nie?
E. Ty, a...
Nie, zajebisty jest ten raz, kurwa.
Ja chyba też wracam. O kurwa, wyla.
Co jest? Żyjesz, Paweł? Paweł!
Puste było, spokojnie.
O Jezus.
Ale zawał, ja jebie.
Ja się obsrałem tutaj przed kamerą swoją też.
Zapraszam, April, zapraszam.
O, o, jeszcze.
Czekaj, Kubok, czekaj, czekaj, uwaga! Nie, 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 jeszcze nie, czekaj, czekaj. Uwaga. No, no, no!
Dobra, dobra,
no, no, no! Dobra, dobra.
Jezu!
Jezu!
Nie mogę wyjść! Wypuśćcie mnie!
Ten pojedynek, on wiedział, że M H L był na galerii. Wszystko w rękach białego. Ten coraz bliżej. Mynio na ławce, pięknie biały. Jeden frag, kolejny biały, co robi? O, ho, ho, ho! Niewiarygodny biały! Co rozdał? Co rozdał? To była chyba runda tych eliminacji. Niewiarygodne! Biały!
No, ty kurwo.
Sobie chodzą.
To ja.
I <laughs> ja.
No co jest z tą jebaną pszczołą? Wracaj, kurwo!
Pa, pa co robię, gościu. O kurwa, dwóch.
Ratuję.
Dzięki za asystę, Pewer.
Korozja to twój brat.
A spróbuj troszkę niżej.
Meta, rura, gaz. Co?
Spróbuj troszkę niżej.
No pierdolę ci zaraz, kurwa.
Przepraszam, no wiem, że jest Roblox, ale Izak, Izak, mówię do ciebie, dzięki tobie tyle kurwa spoceńców z Polski zaczęło grać w to Call of Duty, jak nigdy w życiu. Nigdy ci tego nie wybaczę. Yy, oprócz tego nie wybaczę ci też, że ukradłeś mi piny na I M-ie. Przyszedłeś, powiedziałeś, potrzebuję to, nie zadawaj pytań i ukradł mi piny.
Ja pierdolę. Nie daję rady już tutaj. O! O kurwa. Ale się spierdoliłem.
Siedzi Tomek na fejsicie, w kasku Niemca całe życie, coś na twarzy ma za brudno, to nie wąsik, tylko gówno.
Kto tak napisał? Co ty tam miał coś, kurwa?
Ja pierdolę!
Mo możesz spróbować!
Naprzód meta, rura, gaz, McQueen jedzie, guma trzask, na flaku cię robi pac, całe trybuny w chuj wrzask.
Kiedy, kiedy mówisz, stary, takim głosem, że na flaku cię robi, to nie brzmi to zbyt dobrze.
Na flaku cię robi, na flaku cię robi, a!
Wypierdalam stąd, this is so saucy.
Patrz na zegar, to jest czas, Golden Copper to jest must, lecisz w kosmos Elon Musk, a korozja to twój brat, naprzód meta, rura, gaz, McQueen jedzie, guma trzask.